Ciemno, dawno mnie nie było na kanale. Dobra, dzisiaj sobie pogramy w Robloxa. Szybciej z tym Robloxem. Nie pytajcie, jakich mam znajomych. Dobra, gram sobie dzisiaj dziewięć. Prima. Jezu, szybciej. Dobra, wyszukuję, tak pewnie tego nigdy nie znajdę. Znalazłem. dziewięć dziewięć. Dzisiaj robimy sto dni. Mam sześć gemsów. X D. Ale B K X D. Tu dziś. O, i teraz jest update dwa razy diamond. Mam, jak widzicie, pistolet laserowy. Czy ona nie wie, jak się gra w tę grę? Chodzi po kątach i... I pewnie za chwilę się wyloguje, bo nie wie, co robić. Dobra, idę od razu po pierwszego dzieciaka, mnie to nie obchodzi. Dobra, wyrozgrywincie. Dzięki. Teraz sobie załatwię tego dzieciaka. I ogólnie przepraszam, że mnie tak dawno nie było. No sorry. Wybaczcie mi. Cofnijmy się. Technologia przegrzeje.
Dobra, jest. Według mnie najszybsze moje uratowanie dzieciaka. Nawet chyba nie otwieram tej skrzyneczki. Dobra, otworzę tą skrzynkę. Jezu, muszę to otworzyć skrzyneczkę. Bandaż! Dobra, będzie potrzebny, ktoś zginie. Na razie nikt nie zginął. Weźcie, wyzbier zbier pozbierajcie to jedzenie. Ja no, nie będę zbierał. Mnie kości bolą. A, we, a pewnie zapytacie. No to dlaczego biegasz, jak cię kości bolą? No, to totalnie jest bezmyślne. Ciekawe, czy będzie tu. Mm, szkoda, że nie skrzynia zabójcy. Roteo! To Teo! Dobra, korpus. Wy, wy tu się bardzo dobrze zajmujecie ogniem. Z tego co widzę. O! Fabryka węgli. Dobra, nawet chyba zostawię tu. Dobra, no, nie biorę tego węgla. Ja muszę mieć trochę... Co to jest? Co tu ja tu trafiłem? What the f? Ej, Nasser, gdzie było? Nasser. Nasser, gdzie było ten? Tu kopalnia. Zwykła włócznia? Zwykła włócznia, ża- ani żadnej skrzyneczki? Że tu... No to mnie nieźle porobiło. No bardzo fajnie mnie porobiło. Dobra, ja zaatakuję tylko Alfulę. I go teraz włóczni. Nie dropnę tego, co chciałem. Czyli wiecie czego. No krańcu mapy ta skrzyneczka była. Mocna siekiera lub gigantyczny worek. Tu nawet jest trochę ostatniego biomu. Właściwie się zajmujecie teraz. Co mnie atakuje? Głód? Nie. Dobra, teraz idę. Nie, ja tu, ja tu muszę pójść. Dobra, kultyści. Musimy być cicho przy tych kultystach. Handlarz dzisiaj przyszedł. Karabin!
Najpotężniejsza broń w grze. Tam słabiutka skrzyneczka, ale w sumie... No, naleśnik. No to fajnie sobie wymyślił chyba. No fajnie sobie wymyślił tego. Dobra siekiera. Dzięki. Teraz jeszcze trzeba dobrej torby. Nikt nie rozwali swojego naleś naleśnika. Ja mam dosłownie bekę z tego naleśnika. Masz szczęście, że długo nie otwierałem. Bo tak to bym się na ciebie wkurzył. I bym zabił twojego naleśnika. I byś pewnie, ej, mój naleśnik, ja chcę naleśnika. Pewnie teraz je sobie naleśnika. I ma X D-kę. Mikrofalowa. Nic nie ma. Nie chciałam tylko wywalić. Idę do banku, muszę wypłacić swoje pieniądze do bankomatu. Więc idę do banku. Coś mi tu mapa się nie renderuje. Jestem pierwszym klientem. Chyba. O kurde, ile tu tego jest. Nie, ja muszę, ja muszę sobie załatwić bardzo dużo tego. Dobra, wezmę tu starą latarkę. To ja to będę za chwilę umierał z głodu. Więc dobra, uciekam. Nie idę do tej chaty z ammo, albo pójdę. Opylało się. Po amunicję, po darmowe dwie amunicje do karabinku. A ja tu ciągle chodzę z dzieciakiem. Dopiero teraz strzeliłem. A oni pewnie jeszcze szukają. Nie ma dziecka. Kto ma dziecko? Wy te fy? Pewnie tak myślał. O, tam kolejny bank jest. Ja idę do banku. Dobra, wezmę tego steka. Blisko do bazy, więc pójdę. Oby w bazie była dobra, dobra torba. Bo ja nie mam. Masz dobrą torbę? Ja mam tu zwyk... Bo ja tu mam zwyklaczka.
Tak to wygląda moje inwentory. A ja tu mam dzieciaka. Dobra, uciekaj dzieciak. No co się stało dzieciaku stało? A ja z nim ciągle tu chodziłem. Uratowane zaginione dziecko. Naleśniczek! Naleśniczek. Dobrze, że nawet mi ta mapa się nie renderuje. No bo wtedy mogę zobaczyć struktury, które nie są widoczne tutaj. Potem chyba mam bank, ale ja już go obrabowałem. To było moje obrabowanie banku? Nie! To już obrabował ten bank. Dobra torba, opłacało się tu wejść. No Jezu, daj mi tą łucznię na sam początek. Chlebek. Nie wiem, dlaczego nazwał swojego zwierzaka jak naleśnik. A wy? A wy wiecie, dlaczego nazwał? Dlatego, że to jest chlebek, a chlebek lubi naleśniczki. Coś znaczy. Dlaczego nie U F O? Powiedzcie mi, dlaczego nie U F O? Ice Axe mam. Dobra. Idę sobie teraz załatwić jedzenie, bo ja głodny. Będę chodził teraz po całym lesie i będę wkurzony. Bo jak ja głodny, to nie wesoły. I flu flutę wezmę i... Dzień czwarty jest. Przecież przed chwilą mi pokazywało dzień drugi. W twy. A potem zagraniu może sobie zagramy krzesełko. jedenaście tylko. Strasznie mało pewnie daje. Gdzieś tak mało dawać. Oszaleli chyba z tym. Dobra, wezmę sobie tylko trzy żarełko. No jest żarełko. Ktoś u mnie bez... Naleśniczek! Ja chyba też kupuję sobie naleśniczka.
Nie, jedzie w tamtą stronę. Nie, no kurde, czego bijesz? Czego bijesz, jak i tak ty zabijesz? Tam stronghold. Chlebek! Chlebek, ty się tak za bardzo nie popisuj przed nami. Ty już bardzo dużo zbudowałeś, chlebku mój. Aż bym cię zjadł teraz. God Axe. Oby strong axe. Oby strong axe. Wiecie, o co chodziło. Nie ma tu nic. Dobra, może pójdę na tę zimówkę. Pewnie po tej, no- pewnie po tej nocy będziemy atakowani. Ja znam, ja znam te życie. Nie, to za chwilę znów będę umierał. Dobrze, uciekam do ogniska. Ja zawsze spędzam cały dzień. Nie muszę cię konieli, po mnie się nie uczepił. Jakim cudem oni tak dużo rzeczy dobrych znajdują? Tego kanisterka wezmę. Rozpalę. Naleśnik! <laughs> Ale beka! Ale beka! A ty wracaj, ty wracaj. To my sobie tu nie podchodzimy, dobra. Tu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest jak, to jest jak w przypadku tego żabiego. To na przykład żabi Iron to, to był taki żabi Iron był na takim samym poziomie co, co ten co Iron Iron tego żabi. Co Iron co zbrojka ironowa z metalu. Tak to sobie nazwie. Nazwę. A co, nie mogę? A co, nie mogę? Nie pozwalacie mi? Dobra. I tak wiem, że mi pozwolicie. Bo ja was znam, ja was znam. Ty!
dziewięćdziesiąt dziewięć jest. Nocy w lesie. Dobra, to rozwijam. Dzisiaj atakowani chyba jesteśmy. No, wiedziałem. Wow, kto by tego nie wiedział. Wiesz? Wiesz? Dobra, zasadniczo tego ci uratuję. O, mam kida kolejnego. Pierwsze paliwo w moim życiu, które znalazłem. Chlebek! Chlebek! Ja chcę ciebie zjeść. Chodź tu, wilczku, alfa. No chodź, no chodź. Kurde, mnie sam zabi- za chwilę zabije. Nie uleczę się swoim jedynym bandażem. Dobra, idę ratować chleb, chlebka. Nie, nie chlebek. Get coś. Idę ratować get coś. Nie wiem, że on zmarł z głodu. Ja nie, nie lubię kto, takich ludzi, którzy umierają z głodu. No, wiem, a co? A co ty jesteś? O ten gracz. Co? Tam złota skrzyneczka. To skrzyneczka. Dobra. Ja tu głodny będę. Dobra, jak, jak będę umierał, to mnie uratujecie. Mam bandaż. Do pupy to było. Zostałem. Oczywiście pomijając brzydkie słowo. Do, do kitu to było. No, mogę to powiedzieć. Mogę to powiedzieć, że to do kitu było. Chłopacy, dziewczęta, trzeba się ogarnąć. Bo my dzisiaj atakowani, więc wracajcie do ogniska. Będziesz atakowani dziś wieczorem, wróć do swojego ogniska. A co ty? Kto? Kto, żeby nam mówić, że musimy wracać do ogniska? A może nie musimy? Co? Ali... Alt... Alt F cztery. <laughs> Czy ja tu sam tylko muszę? Ja sam tu muszę ratować ognisko. Oni w ogóle, w ogóle nie pomyślą o tym. Najleśnik. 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 W najgorszym chlebek! Chlebek, ty wracaj. Oj, zapomniałam, że mam tego. Kultyści mnie atakują. Pomocy, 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 pomocy. A ty czego się przychwasoliłeś? You can say fifty pounds, pound person. Weźcie, niech ktoś może uratuje kogoś. Po, po zawsze po ataku będzie ten. Zawsze po ataku będzie. Więc ja sobie wezmę to. Wytyfy, gdzie jest? Nie, no kurde. Ja muszę ogarnąć wilka. Rato to! Wywalili się we dwójkę. Dobra, wykorzystam. Nie da mi tego. Do kitu to jest. Dopiero dzień ósmy w dwadzieścia minut. Handlarz mebelkami. To znaczy to nie handlarz mebelkami. Handlarza mebelkami już nie ma w tej grze. Kiedyś był. Teraz już nie wiem, czy nikt nie przychodzi. Nie, no ja, ja wychodzę, ja wychodzę, bo mi się nie chce już grać. Pogramy jeszcze chwilę po Brawla. Trwałem osiem dni! A mówiłem na początku, że mamy przetrwać. Dobra, wyczytam wam wszystko, co mam. Ekwy. Dropping. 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 Weź to wszystko, jak chcesz.
Dobra. Nie wiem, co pokazać. E S C Sports. E F C Sports. Nie, już kończę. Sayonara, zostawcie, zostawcie łapkę w górę i suba. Widzimy się następnym razem.